I waszmościanki. Chorągiew Zamku w Zawieprzycach Atanazego Miączyńskiego Herbu Suche Komnaty ma zaszczyt zaprosić i ogłosić, że sztuka, czyli teatrum, będzie odgrywane w scenerii siedemnastego wieku. Przybywajcie więc zatem, a oklasków nie żałujcie. W imię Boga poczynajmy. Działo się to jesienią pamiętnego roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego. Ocaliwszy Wiedeń przed Turkami, król Jan trzeci Sobieski powracał do kraju w zasłużonej glorii defensora całej Europy.
Chodźmy sobie posiedzimy teraz tu.
A ukochana małżonka jego, Maria Kazimiera, powodowana tęsknotą i niepokojem, śpiesznie ruszyła na południe, chcąc jak najszybciej obaczyć swego jachniczka, całego, a i zdrowego. Wraz z całym dworem, damami, służbą, a i pacholętami znalazła się w Starym Sączu. Tutaj oczekiwała na listy od męża, stąd wysyłała własną korespondencję, a gościnne mury klasztoru dawały wszystkim spokój, a i schronienie.
Pani, już dość, więcej nie można.
Kto tu decyduje? Powiedziałam jeszcze! O, jeszcze!
Ależ zdrowia postradać można. Raz. Któż to widziałby białogłowa w, w pasie taka cienka była pani.
Pani, już nie mam siły.
Nie dysputujcie, to nie wasza rzecz. Moja wola jest dla was rozkazaniem.
Ale pani jeszcze?
Jak trza, to trza.
Powiedziałam, moja rzecz pięknie wyglądać. Wasza rola gorset docisnąć. Może kto tu do nas dzisiaj zawita?
Może rotmistrz jaki.
Może kawaler?
Za mąż pan nie trza, za mąż. Szybko.
Nic wam do tego. Doskonała dama winna mieć trzy wąskie usta, kibić, a pęcina. Trzy grube, ramię, udo, a łydka. Trzy cienkie, palice, włosy, a wargi. Trzy małe, piersi, nos, a głowa. Cóż, pewnych rzeczy zmienić nie mogę, ale nad innymi mogę popracować. Nic wam do tego.
Dzieci, dzieci, dość hałasu! Umilimy sobie czas oczekiwania na królową, która dzisiejszy poranek spędziła na modłach w kaplicy. Panie też zapraszam do zabawy.
Jaśnie pani królowa Maria Kazimiera.
Witam, witam, mon chéri. Miłe panie, ochmistrzyni, jak dzieci?
Nie można narzekać, jaśnie pani. Noc minęła wybornie. Dziatwa zdrowa dokazują bardzo, ale i posłuch mają, gdy potrzeba. Paniom humor również dopisują.
Dziecięta w oczekiwaniu na króla, jako i ja. Cały poranek spędziłam na modłach w kaplicy. Niepokój mną targa ogromny, co dzieje się z królem Janem Trzecim. Wszak bitwa sroga. Ale moje panie, porzućmy na krótko niepokoje. Może każesz ochmistrzyni, by podano nam herbaty?
Jaśnie pani, to wyborny pomysł.
Zapraszam. Zapraszam, panie.
Panie, herbata to jest dar od króla. Król przywiózł ją z wyprawy. A czy pamiętacie, moje panie, jak tu obecna nasza ochmistrzyni zjadła garść suchych liści herbaty?
Oczywiście, jaśnie pani, i na pewno na długo to zapamiętamy.
Tak, tak, długo zastanawiałyśmy się nad tym, co cudownego w herbacie widzą niewierni i dlaczego król przysłał jaśnie pani tak dużą szkatułę tego suszu. Pewnie dla zdrowia.
Wybitny aromat herbaty był nam nieznany. Dobrze, że król z wyprawy tak niesamowite smakołyki i dobra nam sprowadza. Któż by pomyślał, że tak prosty jest sposób jej przygotowania? Długie nasze czekanie na jaśnie Pana.
Jaśnie pani, my też mamy niespodziankę. Dzisiaj rankiem przybyła do klasztoru miejscowa zielarka. Może zaprosimy tę niewiastę, aby posłuchać ciekawych gadek.
Jeśli takie jest wasze życzenie, macie ochotę, panie, zatem proście.
Jaśnie pani, oto rzeczona zielarka.
Królowo miła, witam cię uniżenie i rada, iż wola twoja oblicze cudne ujrzeć mi pozwoliła.
Mon chéri, witaj, dobra kobieto. Jak cię zwą?
Jestem miejscową zielarką.
A jak masz na imię, kobiecino?
Marlena.
Marlena, cóż to za imię prostego ludu? Zielarko, a cóż ciekawego nam przynosisz?
Czcigodna królowo, opowiem ci o zielach naszych, co zdrowie chronią i później starości dożyć prawie gwarantują. Owóż do tych ziół należy nielubiana przez wszystkich pokrzywa, pogardzana babka, a i bylica z pielunem na polach rosnąca. Cóż jeszcze mięta, która na wschodzie pierogi przyprawiają, ta ciała oczyszcza i siły wraca. Podobnie działa rumianek i fijałki polne. Miłosierny Bóg dał człowiekowi wszystko, tylko ten w pysze swojej wzgardził darami i zapomniał o zielach z Bożej apteki.
Wielka twa wiedza, dobra kobieto, ciekawe rzeczy prawisz.
A czy są zioła, które wzajemność w miłości mogą zapewnić?
A pewnie są, ale nie można aplikować nic wbrew naturze jego ani przyrodzeniu swemu, bo nie jeden chwilowy afekt złamał komu życie całe.
Słusznie prawisz.
Pomóc mogą, a zaszkodzić nie zaszkodzą. Choćby macierzanka, lubczyk czy jemioła do kąpieli stosowane. A nerwy ukoi, sen spokojny przywróci, a i jasność myślenia. Złe to uczucie, co jak słomiany płomień rozpala się, by po chwili bezpowrotnie zgasnął.
A kamienie szlachetne, czy one jakie moce mają?
Mają, mają. Tylko nie każdego stać na ich kupno.
A nie tylko o pieniądze tu chodzi. Każdemu inny kamień jest przypisany, tak jak inny krzyż do niesienia przez życie przeznaczony. Tyle rzec mogę, że do czystości panieńskiej szmaragd jest przypisany, a każdy zakus czy akt nierządny mąci go i kruszy.